Kochani Państwo, do studia Szlagierowej Listy zawitało szlagierowe lato. Dawajcie pozór, bardzo piękny moment i bardzo piękna chwila, dlatego że moimi i Państwa gośćmi są Beatka i Bernard, czyli duet Betiber.
Betty Bear.
<laughs> Świetnie, no proszę, doskonale przygotowani. Zresztą widziałem, jak wchodzili do studia, mnóstwo autografów, popularni i lubiani. Czy to prawda?
Prawda? I skromnie jeszcze.
No i skromni, lubiani, proszę bardzo. <laughs> Dzisiaj przywieźliście fajny szlagierek o tytule Dlaczego właśnie lato?
Tak. Lato. Ponieważ idzie lato, dlatego przygotowaliśmy taki wakacyjny numer.
No proszę, a cóż tam, no niech będzie lato.
A cóż, niech będzie.
Ale coś tam widzę z tyłu, chowasz za sobą.
A tak, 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 tak. Kochani, właśnie, no tak przypadeczkiem.
Przypadkiem.
Kochani, no piosenka Lato znalazła się właśnie na naszej debiutanckiej płycie. E, dwa teledyski już nakręcone i dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby zaprezentować ten pierwszy Lato.
Pięknie. Zrobiło mi się naprawdę gorąco. Uf, lato. Beatko, gdzie nakręciliście teledysk?
W takim wyjątkowym miejscu w Egipcie, ponieważ było tam cieplutko, palmy, słońce, plaża, piasek, wszystko co potrzebne jest w lato.
No, proszę. No proszę. Wszystko? A miłość w lato jest potrzebna miłość.
No prawie. Jeszcze też miłość. No i w sumie jedzenie by się przydało też mimo wszystko.
No. <laughs> Proszę. I tak można tą drabinką lecieć od lata do kompletnego wypasu w luksusie. Ale szlagiery to proszę bardzo, niosą nas wszędzie tam, gdzie trzeba. Moi drodzy, kto napisał do tego szlagieru słowa?
Słowa powiem nieskromnie, że napisałem ja.
O, bardzo nieskromny Bernard, a muzykę?
Muzykę napisał Bogdan Kisiel, którego serdecznie pozdrawiamy.
Panie Bogdanie, pozdrowienia. E, Beatko, powiedz mi, jakie oczekiwania, gdzie ten szlagier wskoczy, jeśli chodzi o top trzynastkę?
Znaczy, mamy nadzieję, że się spodoba, a tutaj... Mm,
Tak, jak najbardziej.
no, oczekiwań jakichś nie mamy specjalnych, ale chcielibyśmy po prostu, żeby się spodobało i, yy, no i żeby było na pierwszym miejscu.
No i już? Nie? I żeby zaraz na pierwsze miejsce wskoczył. No, no proszę, bez oczekiwań.
Już po skromności.
Po skromności i, i z uśmiechem, moi drodzy. W szlagierach to najważniejsze uśmiech. Beatka, Bernard. No bardzo miło było was gościć w studio. Czy macie jakieś szlagierowe marzenie tak na koniec?
Szlagierowe marzenie.
Dobrze, ja wam podpowiem. Niech wasze marzenie spełni się dzięki państwa głosom. Dlatego głosujcie państwo na szlagier o tytule Lato w wykonaniu znakomitego duetu BetiBer.
Lato.
Aby zagłosować, wystarczy wziąć telefony do ręki i wybrać es em es a o treści S L kropka czterdzieści sześć pod numer siedem dwa zero sześć osiem. Ja wam bardzo dziękuję, a teraz zapowiedzmy razem. Lato! Lato.
Mruczała jak kotka, piła mleko ze spotka każdy wieczór. Zakradałem się, bo chciałem spędzić z nią wieczór, by się wiła jak węgorz tańce harce, urzekła sobą mnie.
Ja mam ostre pazury, przylegają do rury.